Gość Radia Lublin.
Na zegarze 15 minut po godzinie 8. Tomasz Nieśpiał przed mikrofonem, a gościem Radia Lublin jest poseł Krzysztof Szulowski, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Miał być rozłam w Prawie i Sprawiedliwości, a nawet utrata większości w Sejmie, ale rozeszło się chyba po kościach. Wczoraj władze PiS odwiesiły Jana Krzysztofa Ardanowskiego i Lecha Kołakowskiego w prawach członków partii. W środę podobny los spotkał, we wtorek podobny los, czyli spotkał między innymi pana i 13 w sumie posłów PiSu. Konflikt wewnętrzny zażegnany?
No, mogę powiedzieć, że cieszę się, wszyscy się cieszymy z tych decyzji. To, że była groźba utraty większości, to bardziej pobożne życzenia opozycji. Natomiast w moim przypadku <laughs> oznacza to, że jest to powrót do pełnych praw członka Prawa i Sprawiedliwości, które miałem od 19 lat.
Ale czy to jest tak, panie pośle, że w ogóle pan rozważał odejście z klubu PiS?
Cieszę się.
No bo w tym okresie zawieszenia formalnie był pan członkiem klubu parlamentarnego.
Tak, byłem członkiem klubu parlamentarnego, nie rozważałem, w ogóle nie brałem pod uwagę odejścia z klubu PiS. W polityce można cokolwiek zrobić, tylko będąc członkiem drużyny, silnej drużyny i taką silną drużyną jest Prawo i Sprawiedliwość. Wiem, że były prowadzone różne rozmowy, były także prowadzone rozmowy i ze mną, gdy byłem w Warszawie, ale ja też, jeśli ktokolwiek miał jakiekolwiek wątpliwości, to namawiałem do jedności, do tego, że musimy stanowić jedną drużynę, bo są trudne czasy i wiele innych problemów.
Rozumiem, że pan poseł mówi, ale ja rozumiem, że mówi pan, że prowadzone były rozmowy, to rozumiem, że prowadził je poseł Kołakowski, czy ktoś inny na temat stworzenia nowego koła, alternatywnego koła.
Tak, można powiedzieć, w gronie tych osób jakieś tam rozmowy były. Tak się zdarzyło, że w październiku byłem dwa razy w Sejmie, więc siłą rzeczy o tym rozmawialiśmy.
Tak czy owak powrót posłów nastąpił, no ale ta większość parlamentarna, którą ma Klub Prawa i Sprawiedliwości, ona, można powiedzieć, to nie jest jakaś przytłaczająca większość. 234 w tej chwili posłów, do większości potrzeba 231. No to jest tak, że ta większość wciąż wisi na włosku i każdy jakiś ewentualnie konflikt może tej większości zagrozić?
Panie redaktorze, nie widzę takich perspektywów konfliktów. W poprzedniej kadencji też mieliśmy niewielką większość. Tam wprawdzie, nazwijmy to, istniały pewne bufory całej sytuacji, natomiast w tej chwili takiego buforu dodatkowego nie ma, ale jak to się mówi, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I ja całą tą sytuację tak traktuję, że będziemy jeszcze mocniejsi i będziemy bardziej dostrzegać to, że nawet jak się różnimy w pewnych kwestiach, to musimy być razem.
To jeszcze tylko przypomnijmy, że osią sporu związaną właśnie z zawieszeniem parlamentarzystów była tak zwana piątka dla zwierząt, której wbrew zaleceniom kierownictwa partii i klubu był pan przeciwny. Pod koniec października okazało się, że projekt nowelizacji tej ustawy nie będzie dalej procedowany. Ma powstać nowy projekt poselski w tej sprawie. To ja mam pytanie, czy on w ogóle powstanie, czy ta sprawa wróci jeszcze w tej kadencji. No i w związku z tym, czego się należy spodziewać, jeśli chodzi o postawę tych parlamentarzystów, tych posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli przeciwni.
Panie redaktorze, rzeczywiście w październiku akurat ze względu na posiedzenie komisji, gdzie planowane było omawianie procedowanie ustawy po jej powrocie z Senatu, byłem w Warszawie, byłem i z radością przyjąłem to, że to posiedzenie się nie odbyło. Oczywiście wtedy w gronie posłów, jak i senatorów zainteresowanych tym tematem sporo dyskutowaliśmy z nadziejami takimi, że ten projekt dalej oczywiście nie będzie procedowany. Pojawiła się informacja, że jest nowy projekt, który uwzględnia nowe rzeczy. Do końca nie wiemy, na czym ten projekt miałby polegać, bo generalnie rzecz biorąc zastrzeżeń co do sensu ustawy może i nie ma, ale kwestia tkwi w konkretnych zapisach. Niektóre z nich były na tyle poważne i naszym zdaniem uderzające w wieś i w nasze rolnictwo, że nie mogliśmy je poprzeć. Ja myślę, że cała sytuacja
No ale w takim razie, panie pośle, no,
i przywrócenie też posłów Ardanowskiego i Kołakowskiego zmierza ku realizacji naszych tych nadziei, że dalszego procedowania w tym zakresie, w tym zarysie ustawy nie będzie.
czyli Jarosław Kaczyński skapitulował w tej sprawie?
Nie chciałbym to nazywać kapitulacją, bo nie wiem jeszcze, jak się sytuacja rozwinie.
No ale to był jego, firmowany przez niego projekt.
Natomiast
On mówił, że ten projekt powinni czy muszą poprzeć dobrzy ludzie i że no i była to, czy miał być to jeden z priorytetowych projektów Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, oczywiście kwestie ochrony zwierząt są bardzo ważne dla prezesa Kaczyńskiego i bardzo wiele rozwiązań, które w tej ustawie były, są zapewne dobre. Musimy jak najbardziej dbać o zwierzęta. Mnie do tego nie trzeba, panie redaktorze, przechowywać, bo ja jestem z wykształcenia lekarzem weterynarii. Natomiast to, że całe w zasadzie poselskie życie to jest też związane i moja w ogóle działalność zawodowa jest związana ze środowiskiem wiejskim. No, odbyłem masę spotkań z rolnikami. Wydaje mi się, że czuję to środowisko. No i dlatego, mimo że należę do tych posłów, którzy na przestrzeni 5 lat są w czołówce przestrzegania dyscypliny, no w tym wypadku no, było to bardzo ciężkie.
Czyli Jarosław Kaczyński i kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości doszło do wniosku, że skoro może narazić zwolenników swoich na wsi, rolników, może narazić się na protesty Agrounii chociażby i to niezadowolenie społeczne i na tym może dużo stracić, to zawiesiło ten projekt, tę sprawę. No widzimy też po sondażach ostatnich, pierwszy raz od wielu, wielu lat, czy od wielu, wielu miesięcy właściwie to poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości spadło poniżej 30%.
Panie redaktorze, środowisko wiejskie, rolnictwo, rolnicy zawsze będą dla nas ważni. Ja osobiście uważam, że zawsze powinniśmy uwzględniać interesy naszych rolników i mam nadzieję, że ten dramatyczny krok w przypadku grupy naszych posłów, a przecież wiem, że też inni mieli, wielu innych miało podobne zdanie, że spowoduje, że nawet jeśli powstanie nowy projekt, to już nie będzie tak w tych niektórych zapisach kontrowersyjny.
Wczoraj, zmieńmy temat, wczoraj premier Mateusz Morawiecki przedstawił w Sejmie informację na temat prowadzonych negocjacji w sprawie wieloletniego tego pakietu budżetowego, właściwie wspólnoty. Na razie Polska i Węgry mówią nie. Dlaczego? Wchodzimy w nowy spór z Unią Europejską?
No panie redaktorze, to jest kwestia w tej chwili zasadnicza, o którą chodzi. To jest kwestia praktycznie naszej suwerenności. Myślę, że na przestrzeni ostatnich wielu lat nie było tak ważnej kwestii, która by świadczyła o tym, czy bronimy tej suwerenności, czy w ramach Unii Europejskiej, czy nie bronimy. Dlatego, że z jednej strony...
No a tymczasem opozycja komentuje to wystąpienie i także postawę premiera, że to pachniało, czy pachnie polexitem. Szef Platformy Obywatelskiej Borys Budka nazwał premiera zdrajcą interesu narodowego.
Panie redaktorze, myślę, że nie powinniśmy się wyzywać od zdrajców, bo ja mógłbym to w drugą stronę powiedzieć, prawda? Ktoś, kto nie myśli o interesie narodowym w długiej perspektywie, to też można go nazwać zdrajcą. Jeśli chodzi o hasło polexitu, oczywiście nikt nie mówi o polexicie, a przypomnę, że opozycja zarzuca to nam już od dobrych kilku lat, natomiast oczywiście z naszej strony żadnego takiego ruchu nie było, bo też jesteśmy świadomi, że nasi mieszkańcy naszego kraju, mieszkańcy Polski w zdecydowanej większości są za tym, żebyśmy pozostali w tej Unii Europejskiej. Natomiast pisaliśmy się troszkę na traktaty, a nie na jakieś rozporządzenia, które okrężną drogą omijałyby te traktaty.
I o tym, panie... I o tym także będziemy rozmawiać nadal. Naszym gościem jest, przypomnę, poseł Krzysztof Szulowski, Prawo i Sprawiedliwość. Na ciąg dalszy zapraszam na radio.lublin.pl i radiowego Facebooka, a tymczasem słuchaczom radia bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Poseł Krzysztof Szulowski, Prawo i Sprawiedliwość, jest nadal z nami. No właśnie, tak jak powiedzieliśmy, wczoraj mieliśmy informację premiera dotyczącą prowadzonych negocjacji w sprawie pakietu budżetowego Unii Europejskiej. Unia Europejska to są wartości takie jak równość wszystkich państw wobec prawa, to są wartości przestrzegania traktatów, a nie tworzenia rozporządzeń, które de facto obchodzą traktaty, mówił premier Mateusz Morawiecki.
Tak, rzeczywiście było to wczoraj bardzo konkretne wystąpienie opisujące całą sytuację i rzeczywiście nie może być tak, że owszem, zaklepiemy ten budżet, który jest notabene rzeczywiście korzystny dla Polski, co nawet przyznała opozycja, która przez tyle miesięcy krytykowała, że rząd nie wynegocjował dobrego budżetu.
No i sam premier Mateusz Morawiecki w lipcu ogłosił sukces ogromny, bo to jest grubo ponad sto kilkadziesiąt miliardów euro.
Tak. I przypomnę, że w lipcu, że obecne propozycje już przegłosowane, można powiedzieć, a więc jakby pakietu takiego łączonego wraz z tym rozporządzeniem, które będzie umożliwiało, można powiedzieć, dysponowanie środkami dla Polski w sposób subiektywny, w przypadku, gdyby zostało ocenione, że naruszamy praworządność, cokolwiek by to miało znaczyć, te środki mogą być zablokowane. I my się na to oczywiście nie możemy zgodzić, bo to jest szantaż. Oczywiście respektujemy traktaty Unii Europejskiej, które mają przecież swoje punkt, chociażby siódmy tak zwany, gdzie są odpowiednie procedury decydowania o rozpatrywania to, czy poszczególne kraje spełniają czy przestrzegają prawa, czy nie przestrzegają prawa, a tu na zwykłe rozporządzenie, gdzie urzędnicy, a w ostateczności większość krajów mogłaby decydować, czy w danym kraju przestrzegana jest praworządność, która nie jest tak wyraźnie zdefiniowana przecież, na to się absolutnie nie zgodzimy.
Ale czy nie ma, panie pośle, zagrożenia, że będziemy w tym swoim twardym stanowisku osamotnieni, no albo chcąc być precyzyjnym, w takiej wąskiej grupie, bo na razie takie twarde stanowisko podobne do polskiego prezentuje tylko premier Viktor Orban. Wprawdzie są już zapowiedzi premiera słoweńskiego, który również ma podobne wątpliwości, no ale na razie to Polska i Węgry mówią stanowcze nie.
Tak, rzeczywiście to dotyczy w tej chwili to stanowisko Węgier, Polski. Cieszy też to stanowisko, które zaprezentował premier Słowenii. Ja myślę, że jesteśmy w tej chwili na etapie negocjacji, bo przecież wszyscy nie wyobrażamy sobie, że w perspektywie pełnej kolejnego okresu rozliczeniowego w Unii Europejskiej, żeby poszczególne kraje funkcjonowały bez budżetu. Co do kolejnego roku, to jest kwestia prowizorium budżetowego, które przecież w jakiś sposób zabezpieczy interesy wszystkich krajów, a tu się nawet mówi, że w przypadku Polski to byłby jeszcze lepszy budżet niż ten nowy wynegocjowany. Natomiast to jest kwestia, obecnie Niemcy kierują Unią Europejską, to jest okres prezydencji niemieckiej. Następne będzie Portugalii, Słowenii i być może, że jeszcze w tym okresie Niemcy będą starali się, aby dojść do jakiegoś kompromisowego rozwiązania. Przecież nasz rząd jest na to otwarty i jego docelowym, jego ostatecznym celem nie jest przecież pełne zablokowanie funduszy z tytułu budżetu, czy też pomocy po pandemii covidowej, prawda, bo to też są olbrzymie środki. Natomiast na takie warunki, które w tym momencie zostały zaproponowane, nie zgodzimy się. Tym bardziej, że przypomnę, że to jest odejście od ustaleń z lipca, gdzie na poziomie szefów rządów ustalenia były inne, a w międzyczasie zaproponowano to rozporządzenie, które będzie tak ściśle łączone z kwestiami budżetowymi.
Premier zapowiedział przygotowanie jeszcze na to posiedzenie. Zdaje się jeszcze dzisiaj uchwały, w której znajdą się argumenty prawne, legislacyjne, regulacyjne, wyjaśniające właśnie polskie stanowisko w tej sprawie.
Ale chyba opozycji nie przekona, patrząc po tej wczorajszej dyskusji.
Myślę, że nie przekona, natomiast ja się cieszę, że to propozycja tego stanowiska będzie. O 9:00 rozpoczynają się obrady Sejmu i myślę, że uzyskanie poparcia przez większość sejmową będzie silną kartą negocjacyjną dla naszego premiera Morawieckiego w dalszych rozmowach dotyczących przyjęcia tego pakietu budżetowego. A to, że opozycja, w zasadzie cała opozycja krytykuje, to jest coś naturalnego. To jest przejaw cały czas tej totalności opozycji, która polegała na tym, że negowano wszystko, co ważne, co rząd podejmuje i dla mnie to jest cała ta strategia, im gorzej, tym lepiej dla opozycji. Im gorzej dla naszego kraju, tym lepiej dla nich.
A w takim razie jaką strategię ma Jarosław Kaczyński? Tutaj pytam o to wczorajsze wystąpienie, jego ostrą, a też emocjonalną reakcję i wypowiedź skierowaną do posłów opozycji. Wszystkie demonstracje, które popieraliście, kosztowały życie wielu osób. Macie krew na rękach, dopuściliście się zbrodni. Jeśli w Polsce będzie praworządność, to wielu z was będzie siedzieć. No i też na reakcję opozycji nie trzeba było długo czekać. O co chodziło Jarosławowi Kaczyńskiemu?
To bardzo mocne słowa. To są słowa odnoszące się oczywiście do tego, że opozycja podsyca protesty związane
No wczoraj one doszły właściwie już do...
ze strajkiem kobiet.
Ale one doszły już do Sejmu, doszły do...
Oczywiście
Wczoraj doszło pod Sejmem do przepychanek. Zdaje się, początkowo mieliśmy informację o rzekomym pobiciu wicemarszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego.
to okazało się oczywiście nieprawdą, to było takie histeryzowanie z byle powodu. Ja to nawet oglądałem z tego filmik. Panie redaktorze, jest taką podstawową zasadą. Poseł jest posłem wtedy przede wszystkim, kiedy może się okazać legitymacją poselską. I nawet dotyczy to też wicemarszałka Sejmu. Skoro nie miał legitymacji poselskiej, no to miał być, policja miała prawo go nie wpuścić na teren Sejmu. Wiele razy nas to posłów dotyczy, jeśli nie mamy swoich legitymacji, to nawet Straż Marszałkowska może nas po prostu do Sejmu nie wpuścić. Natomiast jeśli chodzi o tą krew na rękach, to oczywiście chodzi o to, że wzywając i uczestnicząc w tych demonstracjach w okresie tak bardzo trudnym, pandemii, kiedy istnieje zagrożenie zarażeń, Niewątpliwie te demonstracje wpływają na liczbę zakażeń koronawirusem, a sami widzimy, do czego to prowadzi, że szereg przypadków jest również bardzo groźnych, z ciężkim przebiegiem i są to przypadki śmiertelne. I myślę, że taki był sposób rozumowania prezesa Kaczyńskiego, który notabene drugi raz już powtórzył takie słowa, bo takie związki ewidentnie widać. W tym okresie powinniśmy unikać tego typu wydarzeń.
Ale opozycja zapowiada złożenie zawiadomienia do prokuratury. Posłanka Barbara Nowacka z Koalicji Obywatelskiej mówi, że nie damy się obrażać, nie mamy krwi na rękach i zapowiada złożenie takiego zawiadomienia.
Każdy ma prawo zgłaszać wnioski do prokuratury. Oczywiście to będzie typowy wniosek pod publiczkę, wniosek polityczny i ja nie chcę mówić, jak wiele razy posłowie opozycji, w tym posłanka Nowacka, która niestety, ale czasami jej wystąpienia charakteryzują się niezwykle agresywnym, ostrym charakterem, który nie przystoi wprost czasami kobiecie.
I mówił to spokojny, wyważony poseł Krzysztof Szulowski, mimo trudnej i także emocjonalnej sytuacji politycznej w kraju. Poseł Krzysztof Szulowski, Prawo i Sprawiedliwość, był gościem Radia Lublin. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, i do wszystkich słuchaczy jeszcze raz apeluję o to, żebyśmy zasady związane z przestrzeganiem dystansu, noszeniem maseczek i dezynfekcją przestrzegali.
I do tego apelu się oczywiście przyłączamy. Bardzo dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.